Hej, z tej strony Magda. Ja mówię trochę o manifestacji. Zapraszam Cię, jak Cię to interesuje, to zostań. Żyjemy to, co się dowiedziałam. Tak, bo ja wszystko to mówię z tego, co się dowiedziałam. Po prostu. Tak jak większość ludzi. Żyjemy w dwóch światach jednocześnie. Ten świat, który dotykamy zmysłami, czyli czujemy, widzimy, mm, dotykamy, smakujemy i tak dalej, tak? To wszystko, co widzą nasze oczy i zmysły. A drugi świat to jest ten świat wibracji, w którym jesteśmy jako ta nasza zajebistość zajebistości. I ta zajebistość zajebistości jest tak zajebista, że mogłaby dać nam wszystko, co chcemy. Wszystko. To jest ta manifestacja tych naszych pragnień, tak? Stamtąd to wszystko idzie. Ona jest po to, żeby dać nam wszystko, co chcemy. Jest super inteligentna, jest najwyższą bezwarunkową miłością, jest po prostu nieskończoną dobrocią, tak? I im bardziej my szukamy sobie problemów w tym świecie reali, reali, realnym takim, który czujemy, tym jesteśmy dalej od tej zajebistości. I ta zajebistość czeka na nas cały czas, tam w naszej podświadomości, tam w nas w środku, tak? To jest świat wibracji, energii. Ona cały czas na nas czeka, stoi jak ten słup, stoi i ma dla nas wszystko to, co chcemy. I im dalej w las z problemami, tym dalej od niej odchodzimy. Tym niżej wibrujemy, tym jakby ciągniemy te same dramy w ciągu naszego życia. I to nie jest tak, że właśnie, to trzeba odwrócić teraz taką kolejność. My mamy wracać cały czas do tej swojej zajebistości, bo ona jest jakby z nami nierozerwana, tak? Ona nie jest gdzieś tam w chmurach, tylko my nią jesteśmy. My. Z fizycznym ciałem. I my mamy tylko co robić, to wracać do niej w ciągu dnia tyle razy, ile możemy. A jak mamy do niej wracać? Wracać mamy do niej przez dobre samopoczucie, przez bycie szczęśliwym, przez bycie zadowolonym, przez bycie miłym, w stosunku do siebie przede wszystkim, a automatycznie do innych, którzy będą wokół. Przez niereagowanie i niepowtarzanie w myślach rzeczy, nie dotykanie ich w ogóle myślami, rzeczy, których nie chcemy doświadczać. Po prostu nie dotykasz ich myślami. Oczywiście reagujesz w sytuacjach krytycznych, tak? Albo jak ktoś cię, nie wiem, po prostu wyzywa. Ale znowu wracasz, najpierw się uspokajasz, wracasz do środka, wracasz do zajebistości, ona cię wkręca w odpowiednie wibracje, ona ci daje odpowiednie myśli. To tak jak wczoraj miałam komuś odpowiedzieć na e, wiadomość jednej z naszych klientek i się zastanawiałam, czy odpowiedzieć tak, czy tak. I najpierw sobie pomyślałam, dobra, wracam do swojej zajebistości i wróciłam tam do środka i dopiero z tej pozycji jakby przyszły nowe odpowiedzi. Normalnie bym zareagowała w inny sposób, a tak sobie pomyślałam, pozdrawiam Cię kochana bardzo serdecznie, ale tak sobie pomyślałam, dobra, wracam i zobaczymy, co do, za odpowiedź dostanę. I dałam tą odpowiedź i wydaje mi się, że była zajebista. Więc generalnie tak to działa. To Ona czeka tam w środku, zajebistość nasza, na to, że ty tam wrócisz, tak? Ty wrócisz ze swoją afirmacją, ty wrócisz ze swoją dobrą wibracją, ty wrócisz ze swoim dobrym samopoczuciem, tylko wtedy się do niej przyciągasz. I jak się do niej przyciągasz, dostajesz wszystko to, co chcesz. I zaczynają rozpra- wszystkie problemy znikać, po prostu jeden po drugim, jeden po drugim, ale nie tykasz ich myślą.
I to jest moje nowe rozumienie manifestacji, z którym się, którym się z Wami dzielę, bo y, każdy mówi o manifestacji w taki sposób, jak ją rozumie i każdego trzeba uszanować na tym etapie, którym jest i każdy dopasuje się do odbiorcy. Więc y, ja trafiam do tych z Was, które są już w tej manifestacji, może dopiero zaczynają, ale potrzebują pewnych wyjaśnień. I ja daję Ci takie wyjaśnienie, jakie ja mam same rozumienie o nich. I to jest bardzo proste, jak to rozróżnić, bo nasze emocje są wskaźnikiem tego, jak bardzo oddaliliśmy się od zajebistości, tak? <laughs> Lubię to określenie. Fajne. Czyli to nasze źródło, ten nasz wszechświat, ten nasz Bóg w nas może być też naszą zajebistością. Więc kiedy jesteś daleko od tego swojego wspaniałego centrum? No, o tym świadczą Twoje emocje, o tym świadczą Twoje reakcje, o tym świadczą Twoje myśli. Wszystko, co sprawia Ci smutek, przykrość, budzi w Tobie strach, rozgoryczenie, agresję, cokolwiek. To są wskaźniki tego, że jesteś bardzo daleko od zajebistości. I jak tam z powrotem się znaleźć? No. Masz na to kilkanaście sekund od każdej myśli, która powoduje, że jesteś daleko. I jak się opanujesz w ciągu tych kilkunastu sekund, jak zaczniesz w tym momencie, w ciągu najbliższej minuty myśleć nad czymś, co sprawia Ci przyjemność, to wtedy masz to swoje ignorowanie trzy D. Wtedy wracasz z powrotem na ścieżkę swojej manifestacji. Wtedy przyspieszasz swoją manifestację. To jest ta cała aura ignorowania trzy D, tak? Masz na to dosłownie kilkanaście sekund. I co robisz wtedy? Przekuwasz uwagę na coś, co sprawia Ci przyjemność. Po prostu porzucasz, porzucasz, porzucasz. Szukasz jednej myśli pozytywnej. To nie jest trudne. Szukasz jej. Szukasz, jak ten kuźwa pies szuka zabawki. W myślach. Co mi sprawi teraz przyjemność? Co mi sprawi przyjemność? Pokaż mi, co mi sprawi przyjemność. Pokaż, co ja lubię robić. Pokaż, co daje mi radość. Pokaż, co da mi spokój. Pokaż, co da mi szczęście. Mówisz sama ze sobą, ze swoją zajebistością. I ta myśl zaraz przyjdzie. I trzymasz jej. I dosłownie podkręcasz wibracje. Dosłownie. Po prostu je podnosisz. I słuchajcie, żeby nie wiem, jaki był problem na zewnątrz, mówię ze swojego doświadczenia.
Żeby nie wiem, co się działo, żeby nie wiem, kto co do ciebie mówił. Jak odpychasz y, ciąg myślowy dramatu i robisz to, co właśnie powiedziałam przed chwilą, bo ja to też tak stosuję, naprawdę w ciągu kilku minut odczarowuje się sytuacja. Naprawdę w ciągu jednego dnia porzuca się dramat, tak? Sam przestaje być dramatem, staje się komedią. Tak? Bo wtedy właśnie zmniejsza się ten opór, o którym też wszyscy mówią. Zmniejsza się Twoje oddzielenie od Twojego pragnienia. Po prostu to znika, to znika. Bo jedyne, co oddziela Cię od Twojego pragnienia i Twojej manifestacji, jest Twoja wibracja, która jest silniejsza w stosunku do tego, czego nie chcesz. Czyli chcesz mieć samochód, ale myślisz, że nie masz pieniędzy na samochód. No i gówno. Nie przyjdzie. Więc Ty masz po prostu trzymać się dobrego samopoczucia w ciągu dnia, a jak przychodzi myśl o tym, że nie masz kasy na ten samochód, to sobie myślisz, okej, pomyśl o tym później. No dobra. I ja już wiem, że i tak to istnieje w moim świecie wibracji. Ten samochód tam jest. Ta willa z basenem tam jest. To czym ja się przejmuję, skoro zawsze wychodzi wszystko na zewnątrz, to co jest wewnątrz. I w ogóle już mnie to nie interesuje, czy to będzie na te święta, czy to będzie w jakieś inne. Po prostu nie interesuje mnie to. Jeżeli ja już sobie pomyślałam, że ja to chcę, no to nie zastanawiam się, kto mi da pieniądze na to. To jest takie trochę nielogiczne, logiczne, trochę magiczne, niemagiczne, ale tak to właśnie działa. No, musimy trochę po prostu wrócić do dzieciństwa i takie abstrakcje. Więc naprawdę nie przejmujmy się tym, że okej, to nas odciągnęło od zajebistości. Dobra, opanowaliśmy tą jedną sytuację, no to teraz e, za chwilę przyjdzie następna. No i znowu, okej, już znasz wzór, już znasz sposób postępowania. Kalkę, bierzesz kalkę i robisz dokładnie to samo. I zawężasz pole rzeczy, których nie chcesz doświadczać, po prostu je eliminujesz. A tyle ich będzie, ile ich naprodukowaliśmy w ciągu życia, tak? Więc im szybciej się za to zabierzemy, tym szybciej one przestają być aktywne, tym szybciej wyciągamy wtyczkę i one nie dostają prądu, tym szybciej dostaje prąd wszystko to, co chcemy. Tak to działa. Tak mówią, tak robię, tak widzę efekty, tak mówię Wam. No. A w międzyczasie zapraszam Cię serdecznie na stronę naszą na drugim kanale, gdzie możesz też nas więcej posłuchać i gdzie masz dostęp do naszych darmowych subli i medytacji. Więc one też podnoszą wibracje bardzo, czego jestem żywym efektem i przykładem chodzącym wśród żywych. Także